Start, sześć prawy, długi, otwiera przez szczyt, trzydzieści, płasko prawy i płasko prawy przez szczyt. Powodzenia. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. sześć prawy długi, otwarty przez szczyt, trzydzieści. Płaski prawy, potem płaski lewy przez szczyt, sto dwadzieścia. sześć lewy przez szczyt, bardzo długi, sześćdziesiąt. sześć lewy przez szczyt, otwiera długi, osiemdziesiąt. sześć prawy przez szczyt, pięćdziesiąt. Powoli, sześć lewy, trzydzieści, skręt prawy, nawrót prawy dookoła bali. pięćdziesiąt. sześć lewy, otwiera, trzydzieści. cztery lewy, czterdzieści. pięć lewy przez szczyt, sto. sześć lewy długi otwiera przez hopę, pięćdziesiąt. cztery prawy, długi zacisk do sześć lewy przez szczyt, bardzo długi, otwiera osiemdziesiąt. Środkiem przez hopę sto. Skręt ukryty, wąski, cztery prawy długi. Otwiera trzydzieści. Płasko środkiem przez hopę sto osiemdziesiąt. sześć lewy długi, otwiera przez hopę trzydzieści. sześć prawy długi, otwiera przez szczyt pięćdziesiąt. cztery lewy długi do cztery prawy wąsko. Wyjście przez szczyt, asfalt osiemdziesiąt przez szczyt, powoli, ukryty zakręt, jeden lewy. dwieście. Ostrożnie prawą do szykany, jeden lewy. pięć prawy, wyjście pięćdziesiąt. sześć lewy, dwieście pięćdziesiąt. Zakręt trzy lewy długi, otwiera przez szczyt, szuter. trzydzieści. Skręt trzy lewy długi, osiemdziesiąt. cztery prawy długi, otwiera trzydzieści. sześć lewy przez hopę do sześć prawy długi.
Przez szczyt otwiera środkiem przez hopę do hopy. Do nagle ostrożnie, dwa prawy, trzy lewy, trzydzieści. sześć prawy długi, trzydzieści. sześć lewy przez szczyt, długą hopę. Do środkiem przez dużą hopę, trzydzieści. pięć lewy do trzy prawy długi zacisk do pięć lewy. pięćdziesiąt. sześć prawy długi, otwiera przez szczyt, do środkiem przez szczyt, do sześć prawy bardzo długi przez metę do hamuj. Start, sześć prawy, otwiera długi przez szczyt, do powoli asfalt, pięćdziesiąt, skręt, jeden lewy, otwiera, nie tnij długi, powodzenia.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start.
Prawy otwiera, długi przez szczyt, do zwolnij, asfalt pięćdziesiąt, zakręt jeden lewy, otwiera, nie tnij długi. sto sześćdziesiąt, nie tnij, dwa prawy wokół beli pięćdziesiąt. Nie tnij, jeden prawy wokół beli do skręt, nie tnij, jeden lewy, śliski bruk i nawrót lewy, nie tnij. Trzy prawy i trzy lewy ślisko. Do skręt, nie tnij, trzy prawy otwiera długi sto. Skręt ukryty, cztery prawy bardzo, bardzo długi, zacisk pięćdziesiąt.
Płasko, hopa do hopa. Powoli trzydzieści, sześć lewy, trzydzieści, skręt jeden lewy. trzydzieści, sześć lewy, bardzo długi, sto dwadzieścia. pięć prawy, długi, osiemdziesiąt. Środkiem przez skrzyżowanie do pięć lewy zacisk cztery. I sześć prawy otwiera osiemdziesiąt. pięć lewy, długi zacisk trzy do pięć prawy otwiera przez szczyt. Do pięć lewy, do cztery prawy, długi otwiera przez szczyt osiemdziesiąt. cztery lewy, długi zacisk hopa pięćdziesiąt. Szczyt i płasko lewy otwiera sześć lewy przez szczyt pięćdziesiąt. Szczyt, hopa i cztery prawy. Otwiera długi przez dużą hopę trzydzieści. Skręt cztery prawy, bardzo długi trzydzieści. pięć lewy, długi zacisk trzy, sto dwadzieścia. Ostrożnie, powoli, sześć prawy. Do sześć lewy i skręt ukryty, jeden prawy zacisk. Otwiera przez szczyt do sześć lewy długi, do sześć prawy bardzo długi, otwiera przez szczyt pięćdziesiąt. pięć prawy przez hopę do sześć lewy. trzydzieści. sześć prawy długi przez szczyt do sześć lewy długi zacisk przez skrzyżowanie. Otwiera długi do pięć lewy do cztery prawy przez szczyt długi. Do sześć lewy przez szczyt otwiera przez hopę. Do cztery prawy. pięćdziesiąt powoli szczyt do skręt jeden lewy asfalt osiemdziesiąt. sześć lewy przez szczyt długi zacisk skręt jeden lewy szuter i pięć prawy długi. Do pięć lewy przez wybój do sześć prawy. Do sześć lewy bardzo, bardzo długi otwiera przez szczyt hopa do sześć prawy długi. Do sześć lewy do nietnij pięć prawy długi. Otwiera przez szczyt do pięć lewy długi zacisk cztery pięćdziesiąt. pięć prawy bardzo, bardzo długi przez skrzyżowanie do sześć lewy przez szczyt długi do sześć prawy długi.
Otwiera przez szczyt pięćdziesiąt. sześć lewy do sześć prawy do sześć lewy. sto czterdzieści przez wyboje. pięć prawy przez szczyt hopa, otwiera przez szczyt i hopa długi. Do płasko szczyt hopa pięćdziesiąt. cztery lewy wąsko osiemdziesiąt. Płasko szczyt hopa sto. Płasko szczyt pięćdziesiąt, pięć prawy skręt, cztery lewy asfalt. Do sześć prawy przez metę, dohamuj. Dobra robota. Start płasko, szczyt pięćdziesiąt, sześć prawy do sześć lewy przez szczyt bardzo długi sześćdziesiąt. Powodzenia.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start.
Płasko szczyt pięćdziesiąt sześć, prawy do sześć lewy przez szczyt bardzo długi. sześćdziesiąt. Prawą przez szczyt, ostrożnie, powoli prawą przez pięćdziesiąt, skręt, jeden lewy ukryty. sto dwadzieścia, płasko szczyt pięćdziesiąt. Lewą przez hopę. I prawą do ostrożnie, sześć lewy przez dużą hopę, zacisk cztery. Do prawy trzy długa, szeroko przez szczyt osiemdziesiąt. sześć lewy przez szczyt bardzo długi. Ciasno, prawy cztery, długa, szeroko przez szczyt sześćdziesiąt. sześć prawy, lewą przez osiemdziesiąt. Ostrożnie, szczyt, skręt, trzy lewy, długi osiemdziesiąt. sześć prawy, długi, otwiera przez szczyt, hopa trzydzieści, szczyt. I pięć lewy, bardzo, bardzo długi, przez szczyt trzydzieści. pięć prawy, długi, otwiera przez szczyt. Do płasko, lewy przez szczyt sześćdziesiąt. Skręt pięć lewy przez hopę szczyt. I sześć prawy długi otwiera przez szczyt do sześć lewy bardzo długi, zacisk pięć.
trzydzieści, cztery prawy przez szczyt wąsko, siedemdziesiąt. pięć lewy zacisk wąsko. I sześć lewy przez hopę. Do pięć prawy długi zacisk, trzy, nie tnij, asfalt. Ostrożnie, trzydzieści, szykany, jeden prawy najazd, dwa lewy. pięćdziesiąt. pięć prawy. trzydzieści, skręt, cztery lewy zacisk, szuter do pięć prawy. Do sześć lewy, sto dwadzieścia. sześć prawy przez szczyt, długi pięćdziesiąt. Szczyt i pięć lewy i sześć prawy. Do sześć lewy, długi zacisk środkiem przez sto pięćdziesiąt. sześć prawy, bardzo długi, otwiera prawą przez dużą hopę. Ostrożnie, osiemdziesiąt. Prawą przez hopę do cztery lewy przez szczyt zacisk. Do sześć prawy otwiera, trzydzieści. Szczyt do cztery prawy otwiera, płasko, lewy przez szczyt, pięćdziesiąt. Środkiem przez szczyt, hopa, pięćdziesiąt. pięć, lewy długi zacisk, trzy do pięć prawy przez szczyt. trzydzieści, sześć, lewy przez hopę, pięćdziesiąt. Środkiem przez hopę do cztery lewy zacisk przez siodło. Do cztery prawy długi przez szczyt wybój. Otwiera sześć przez szczyt do szczyt i pięć lewy długi. trzydzieści, sześć prawy prawą przez siedemdziesiąt. Do pięć lewy siedemdziesiąt. Płasko szczyt do sześć lewy, sześć prawy przez hopę. pięćdziesiąt, sześć lewy przez hopę. Prawą przez pięćdziesiąt, sześć lewy przez szczyt, do pięć prawy przez szczyt. Do szczyt i sześć lewy otwiera środkiem przez szczyt hopa. Do duża hopa, do sześć lewy pięćdziesiąt. sześć prawy pięćdziesiąt. Płasko hopa i hopa pięćdziesiąt. sześć prawy otwiera długi przez szczyt. Do powoli asfalt pięćdziesiąt, skręt jeden, lewy otwiera, nie tnij długi. sto sześćdziesiąt, nie tnij, dwa prawy wokół beli pięćdziesiąt.
Nie tnij, jeden prawy wokół beli do skręt, nie tnij, jeden lewy, śliski bruk i nawrót lewy, nie tnij. Trzy prawy i trzy lewy ślisko. Do skręt, nie tnij, trzy prawy otwiera długi sto. Skręt ukryty, cztery prawy bardzo, bardzo długi, zacisk pięćdziesiąt. Płasko, hopa do hopa. Powoli trzydzieści, sześć lewy, trzydzieści, skręt jeden lewy. trzydzieści, sześć lewy, bardzo długi, sto dwadzieścia. trzydzieści, sześć lewy, bardzo długi, sto dwadzieścia. pięć prawy, długi, osiemdziesiąt. Środkiem przez skrzyżowanie do pięć lewy zacisk cztery. I sześć prawy otwiera osiemdziesiąt. pięć lewy, długi zacisk trzy do pięć prawy otwiera przez szczyt. Do pięć lewy, do cztery prawy, długi otwiera przez szczyt osiemdziesiąt. cztery lewy, długi zacisk hopa pięćdziesiąt. Szczyt i płasko lewy otwiera sześć lewy przez szczyt pięćdziesiąt. Szczyt, hopa i cztery prawy. Otwiera długi przez dużą hopę trzydzieści. Skręt cztery prawy, bardzo długi trzydzieści. pięć lewy, długi zacisk trzy, sto dwadzieścia. Ostrożnie, powoli, sześć prawy. Do sześć lewy i skręt ukryty, jeden prawy zacisk. Otwiera przez szczyt, do sześć lewy długi, do sześć prawy bardzo długi, otwiera przez szczyt pięćdziesiąt. pięć prawy przez hopę do sześć lewy. trzydzieści, sześć prawy długi przez szczyt, do sześć lewy długi zacisk przez skrzyżowanie. Otwiera długi do pięć lewy, do cztery prawy przez szczyt długi. Do sześć lewy przez szczyt, otwiera przez hopę. Do cztery prawy. pięćdziesiąt powoli szczyt do skręt jeden lewy asfalt osiemdziesiąt. sześć lewy przez szczyt długi zacisk skręt jeden lewy szuter i pięć prawy długi.
Do pięć lewy przez wybój do sześć prawy. Do sześć lewy bardzo, bardzo długi, otwiera przez szczyt hopa do sześć prawy długi. Do sześć lewy. Otwiera przez szczyt do pięć lewy długi zacisk cztery pięćdziesiąt. pięć prawy bardzo, bardzo długi przez skrzyżowanie do sześć lewy przez szczyt długi do sześć prawy długi. Otwiera przez szczyt pięćdziesiąt. sześć lewy do sześć prawy do sześć lewy. sto czterdzieści przez wyboje. pięć prawy przez szczyt hopa, otwiera przez szczyt i hopa długi. Do płasko szczyt hopa pięćdziesiąt. cztery lewy wąsko osiemdziesiąt. Płasko szczyt hopa sto. Płasko szczyt pięćdziesiąt, pięć prawy skręt, cztery lewy asfalt. Do sześć prawy przez metę, dohamuj. Dobra robota.